Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału z demek widzów. Jeśli tęsknicie za tą serią, to zostawcie w tej chwili łapę w górę. Myślę, że tak ze 2000 tych kciuków w górę dacie radę wbić. Trochę tych maili dostałem właśnie z waszymi demkami, trochę ich mam pozapisywane, więc jeśli faktycznie te dwa kafle łapek zostawicie dosyć szybko, to od razu myślę, że będę nagrywał kolejny odcinek. Być może to wasze demko właśnie będzie tutaj na kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku tej serii. Wszystko macie w opisie, jak to wygląda, jest tam adres mailowy, co macie zawrzeć w tytule, jaki tam opis tego maila. Wow, tutaj mamy demko właśnie ciepłego kiśla, który z headshotem plantuje w dosyć takim, no, nietypowym miejscu. I sobie tutaj, moi drodzy, zapisałem, że twierdzi, że nie da się wyjść z Silvera, że chciałby awansować do Golda, ale no niestety nie wie jak, nie wie co robić, już mu po prostu ręce opadają. No i ten mecz ma być dowodem takim przypieczętującym to, że faktycznie z tego Silvera nie da się wyjść, cholera jasna. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie się tutaj klarowało w tym meczu. W sumie Nuke to jest taka mapa, gdzie na niższych rangach naprawdę można coś tam powalczyć po stronie Terro, bo mapa mimo tych wszystkich zmian, jakie przeszła w dalszym ciągu, jest bardziej CT niż Terro. A tak jak mówię, na tych niższych rangach, mimo że powiedzmy mapa nawet będzie i 70 do 30 CT, to i tak jakieś silvery czy goldy po Terru na przykład mogą ugrać większość rund. Nie wiem, po co ten smok był rzucony tak naprawdę. Tutaj blokada. Po tym smoku aż Wektor chyba popełnił... A nie, przekroczono czas połączenia, myślałem, że... No i teraz... A, przeszedł przez tego smoka. <laughs> No. I tak jak chciałem też powiedzieć właśnie, że odcinki standardowo będą wbijały na kanał 21:15. Możliwe, że coś tam się zmieni, ale zazwyczaj 21:15, ewentualnie tam 20, 19, coś tego typu. Także wieczorne takie godzinki w całym roku. Też już w końcu Twitcha ruszyliśmy, bo no, <laughs> minęła mi blokada <laughs> 7 dni, także link do Twitcha macie w opisie. Co oni tak w ogóle opuszczają ten mecz? Teraz jest 4 na 4. Że wpadacie na Twitcha, zostawcie followka. Live'y, zazwyczaj Faceit, coś tam, jakieś rozgrzewki typu trening aima na tym iPraku, więc jakby ktoś tam chciał poznać rutynę taką typową właśnie, jak najlepiej się rozgrzać, jak najlepiej sobie tą pamięć mięśniową wyrabiać i tak dalej, to zapraszam. Gierki z widzami na Faceitach.
Ostatnio też z Faceitem level pierwszy grałem na Inferno, to było tak łatwo, że po prostu bez żadnych smoków, bez żadnych w ogóle granatów wjeżdżało się na bombsite B po terro, wchodziło się po prostu jak nóż w masło, także też jest fajnie, też jest miło, też zapraszam. No i będzie, już musi być niestety family, znaczy niestety, no taki family friendly content, że nawet nie chodzi właśnie o samo przeklinanie, bo czasami takie gierki z randomami potrafią naprawdę wyrwać bestię z niejednego z nas. No ale wiecie, no jak ktoś napisał w komentarzach tam na karcie społeczności, że jeśli bym robił te streamy w bikini, w basenie z kiślem, żadnej blokady, żadnego bana by nie było. Także spokojnie, w bikini nie będę się ubierał. <laughs> Nie ma mowy, hell no. Dobra, skupmy się na demku, bo to już jest runda trzecia. I właśnie przez takie rzeczy, przez takie akcje ludzie giną tak naprawdę. Ciepły miał więcej szczęścia niż skilla, niż czegokolwiek. Bo tamten CT... Ojejku, i zobaczcie, jakiego on ma kurde farta. Przecież ludzie walą w niego nie wiadomo ile tych magazynków i patrzcie. I Kisiel na niego się patrzył, na niego się patrzył. On powinien być tutaj gdzieś wyświetlony na minimapie. Czemu te boty odwracają się plecami do niego, kurde. To jest niepojęte. I faktycznie, jeśli ma się taki team, ma się takich silverów, to wyjście z silvera, kurde, to jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. To po prostu się nie da. Rundka szósta, tutaj już... I dalej oni grają we czwórkę. Tutaj już mamy rundę na fullu. Mamy shotguna tego automatycznego. Pop. I patrzcie, zdobył fraga. Jeszcze dosyć mocno obił ciepłego. I patrzcie, gdzie oni wszyscy giną. Giną tutaj przy radiu. Jak się teraz ta pozycja nazywa? Plus za to, że tapował. Na tych rangach ciężko czasami tam z full auto. Usłyszał kroki, więc słuchawki ma. Też bardziej na swoje plecy niż... O i w końcu Wektor fragiem. No to już są takie typowe, wiecie, teksty Enjoy for free games. Tak jak na Faceicie, Enjoy free elo. Typowo, ale w sumie nawet jak grają we czwórkę, to wynik mają całkiem, całkiem. 6-4.
I tutaj oceniamy właśnie gierkę nie tylko Kiśla. Zobaczcie, on w ogóle nie ogarnia, że ktoś do niego strzela. That one stretchy guy. That one, który nie ma w ogóle słuchu i ogólnie jakiegoś mózgu. I Kisiel teraz nie ogarnia, że to jego chodzi po mapie. Po górze, patrzcie. <laughs> Jeden z drugim celują w siebie nawzajem. Oni są z tej samej drużyny. Kurde, naprawdę. O, to był fart. I tamten CT też w ogóle na niego patrzył, nie ogarniał kompletnie. Nie wiem, jak to siadło, celownik w ogóle był chyba gdzieś dalej od głowy. No ale tak jak mówię, kontrola full auto na tych rangach to jest nie lada. O, sorry guys, I noob. We know, we know. We know all this. No i przy takiej słabej kontroli, no te pestki lecą gdzieś randomowo, więc w zależności od tego, gdzie on tym celownikiem machnie, no to nawet jak głowa jest tutaj, celownik tutaj, no to te jakieś tam pestki trafią w tą głowę, prawda? Także to nie ma nic wspólnego ze skillem, tylko 100% farta, 100% szczęścia. Kisiel. Z tyłu. Kisiel z tyłu! O mój Boże, Kisiel! Wiecie, co jest zabawne? Że grając na mapę typowo CT, gdzie CT jest o jednego zawodnika więcej. Tfu, tfu, przepraszam, właśnie wyszedł. <laughs> Kurde. To i tak prawie taki wynik, taki wiecie, <laughs> taki remisowy, kurde, no ale idealnie w czas to zrobił. Ale nawet mając pięciu zawodników, no to nie powinni mieć <laughs> takiej przewagi. O mój Boże, ten odcinek, ten meczyk mnie po prostu rozwali totalnie. A jakiś Niemiec widzę, że gra. Czy Niemiec, Rusek, Polak, wszystko w jednym. Jak w tych starych dowcipach. Gdzie były te takie książeczki, chyba tam 100 czy ileś tam dowcipów starych. Takie książeczki w kioskach kiedyś sprzedawano, nie wiem, czy teraz dalej to jest praktykowane. Kisiel, dawaj! To jest twoja chwila prawdy. Kisiel, idź na całość. Pięknie go złapał. Właśnie po tym fragu, jak poszła ta czerwona plama, ten czerwony sok, to demonetyzacja poszła już na tym filmie. Już nie będzie reklam. Sprawdzaj wszystkie pozycje.
I chyba też muszę nagrać filmik z mapy, która pomoże naprawdę wszystkim, od Silvera do Globala. I patrzcie, on nawet nie ogarnia. <laughs> I dostał gonga. Nie ogarnia totalnie, mnie to w ogóle naprawdę rozbraja, jak oni mogą tak grać. Jak mogą grać tak, nie wiem czy... Ja rozumiem, że kiedyś, naprawdę bardzo dawno, dawno temu grało się na głośnikach, gdzie te głośniki były takie zwykłe, dwa białe, takie prostokątno-owalne, bo różne były kształty. Zwykłe białe głośniki, monitor z wielką dupą, 4:3 rozdziałka, grało się bez słuchawek, ja nie pamiętam, żebym ja wtedy jakieś słuchawki używał. Tylko po prostu brało się, nie było takich, wiecie, takich pokręteł jak tutaj po boku, tylko były takie normalnie dzyndzel na tych głośnikach, trzeba było po prostu odkręcać i to były takie dwa zwyczajne głośniczki na mini jacka 3,5 i tak się słuchało. A teraz to są takie czasy, gdzie wydaje mi się, że każdy gracz chyba komputerowy jakieś słuchawki ma, czy nauszne, douszne, nie wiem, dowcipne. Różne są upodobania. Dobra, próbuję coś tam ogarniać sobie. Celownik ma całkiem w porządku. Całkiem w porządku ma ten celownik. O celownikach też będzie, to takich dwóch typach celowników, które polecam. Taki celownik podstawowy i celownik taki już, no, bardziej zaawansowany. Albo może trzy typy celowników, taki wiecie, podstawowy, zaawansowany i pro, bo przeanalizowałem sobie celowniki bardzo, <laughs> bardzo dużej ilości prosów, znaczy przeanalizowałem prosów, pokopiowałem sobie, powklejałem i patrzyłem, jakie te celowniki są. I większość jest prawie że identyczna. Jako że to są analizy demek, analizy gry danego widza, tutaj akurat troszkę chciałem zobaczyć, jak wszyscy grają, patrząc z powa tylko Kiśla, ale patrząc na to, jak on gra czasami, właśnie no, takie rzeczy można byłoby zrobić 100 razy szybciej. Tego smoka widzicie, po prostu w jednej rundzie już nie minęło tam, nie wiadomo, 15 sekund od początku rundy, o już 3 błędy. Ociąganie się, rzucanie smoka, w ogóle nawet nie rzucanie smoka, chodzenie po prostu ze smokiem w łapie. Full auto, gdzie celownik był na poziomie głowy, a pestki leciały o wiele, wiele za wysoko. Report Sneakers. To, że ma 9 fragów, a ty masz o 4 fragi więcej, nie znaczy, że jesteś jakimś prosem. Chyba że to jest... A, możliwe, że za to. Za griefing jak najbardziej można byłoby. Ale też przez takich typów też z tego Silvera nie można. I tutaj tak, odwracanie się plecami do typa na outside, gdzie nikt nie kryje. Już kolejny błąd. Naprawdę takich błędów mógłbym wymienić tutaj masa, ale... I patrzcie, dalej robi to samo. Dalej robi to samo.
Paka na bombsite B. Wszyscy już powinien iść za tym typem, który tam zszedł na dół. Już nawet nie odwracać się, nie sprawdzać pozycji, bo to już jest ostatnia runda, teoretycznie. Nie ma nikogo, wszystko sobie sprawdza bardzo ładnie. I zobaczcie, ten typ cały czas w tym samym miejscu, cały czas na przestrzeni odkrytej. Słychać. Brój ktoś, jeden nie, no. O, rany. I przez to takie niezdecydowanie Kiśla przegrali rundę. O kurde, ty wpadł tam. Wpadł do wody. Także patrząc na to demko, faktycznie, kurde, jest dużo do poprawy. Ale też to, co robił on w połączeniu z tym, co robili teammateci, no to faktycznie no, z tego Silvera mogą być takie problemy z wyjściem. Tym bardziej, że było ich czterech. Nie wiem, dlaczego tamten wyszedł. Może jakiś rage, może tam się poprztykał z chłopakami. Jak ma się też takich botów jak Sneakers, którzy griefują, no to też ciężko awansować. Wydaje mi się, że im niżej w randze, tym więcej casualowych graczy, którzy mają po prostu wywalone tak naprawdę w to. A ci, którzy faktycznie chcą wyjść z tego, żeby poczuć, jak gra się no, na takim lepszym, wyższym poziomie, na wyższych rangach, to czasami też nie idzie w parze, bo czasami boostowany global potrafi grać gorzej niż kałach, ale mniejsza z tym. I po prostu chcę poczuć faktycznie, jak tam jest na tych goldach, że chcę się na przykład pochwalić, no kurde, słuchajcie ziomki, w końcu mam kałacha, mogę z wami grać na przykład, coś tego typu. No i tyle, no i faktycznie bazując na tym, co widzieliśmy na Nuke'u, nie da się wyjść z Silvera.